Cześć, witajcie z tej strony Pirackie Klocki, a dzisiaj makieta z pingwinów z Madagaskaru. No, powiem wam, no marzyłem naprawdę stworzyć tę makietę, a to żeby już ją zrealizować, zbudować, no troszeczkę nakłoniły mnie, zmotywowały no te 500 subskrypcji, które udało mi się zdobyć. Naprawdę dziękuję wam bardzo za nie. Każdemu, kto tu jest, czy jest od dawna, czy jest on nowym tutaj widzem, no naprawdę wielkie dzięki. No ja naprawdę w życiu nie myślałem, że będę miał tyle subskrypcji, a tu jednak życie potrafi zaskakiwać. No i dzisiaj naprawdę, no mam nadzieję, że rozpocznę tą nową serię tutaj makiet z pingwinów z Madagaskaru, no bo kurczę, to jest naprawdę fajny temat, bo można zbudować całe zoo. No chociaż no niektóre rzeczy, no nie mówię, że wszystko w ogóle zbuduję, od razu zaznaczam w ogóle no się zastanawiam nad niektórymi rzeczami, bo na przykład chciałbym bardzo zbudować tą bramę od zoo, ale ona jest strasznie wielka i no nie wiem po prostu, czy temu podołam i jest, uważam, że tam przy dzwonie naprawdę ciężka do zbudowania, więc no tutaj mam takie swoje no blokady, no zobaczymy jak wyjdzie, no już nie będę gadał, czy na pewno coś będzie, czy nie. No na pewno ja bym chciał, ale czy wyjdzie, to nie wiem. No ale w każdym razie dzisiaj makieta pingwinów, no i naprawdę ja chciałem ją, kurczę, zbudować już od wielu lat. No ale no niestety po prostu przeszkoda braku elementów zwykle była tutaj tą przeszkodą, żeby nie mogłem zbudować tej makiety. No i jeszcze na przykład kiedyś wam powiem, że pamiętam, że Skobi kiedyś ktoś zbudował taką makietę. Ja wiem, że Skobi była cała seria pingwinów z Madagaskaru, ale kiedyś ktoś właśnie autorską, taką, że nie wykorzystując jakby poza figurkami nic więcej, tylko po prostu samą bazę stworzył, używając praktycznie samych szarych elementów. No i właśnie, kurczę, zaimponował mi wtedy ten człowiek, chociaż go nie znałem. No i kurczę, no te, jeszcze ja wiem, że była ta baza z Kobi z Lego. Ja właśnie z Kobi była po prostu sama ta baza pingwinów, no bo przy całej serii, ale według mnie ta kobiowa baza była z kolei strasznie kolorowa, no i te pingwiny według mnie trochę były aż przyrośnięte, więc no nie podobała mi się po prostu, nie podobała mi się ta stylistyka Kobi, za bardzo według mnie była kolorowa, ja wiem, że to trochę pod dzieci, ale wolałem taką jednak klasyczniejszą, no i w ogóle wiadomo, z duńskich pięknych klocków. No i teraz przechodzimy do omawiania. No, 4 pingwiny, no to wiadomo, że jest. Zabieram już dynamit, bo tutaj jeden to jest Rico, wiadomo. No i może zacznijmy od sali z telewizorem.
No jeżeli chodzi o tutaj salę z telewizorem, starałem się oddać wszystko tak, jak najbardziej było w serialu. Chociaż jeszcze muszę wam zaznaczyć, że ta baza tak z sezonu na sezon, z odcinka czasami na odcinka się mocno różniła, więc nie patrzcie się krzywo, że na przykład zapamiętaliście, że coś powinno być minimalnie inne czy w innym miejscu. Po prostu zauważcie, z odcinka na odcinka to jest trochę co innego. W ogóle już najlepsza jest zasada z tymi drzwiami, bo jako ciekawostkę powiem, bo na przykład ja na to tyle lat nie zwróciłem uwagi, a zauważcie, że tam często po prostu jest różny pokój. Czasami to jest przejście, czasami jest korytarz, czasami jest od razu inny pokój. To za tymi drzwiami są naprawdę różne, różne rzeczy. Więc zauważcie, że no takie kreskówka, znaczy animacja była naprawdę taka... Po prostu robiła tą bazę, jak jej po prostu było wygodniej dla danej sceny czy jakiegoś danego odcinka. No ale w każdym razie tutaj mamy różną aparaturę. Starałem się to jak najlepiej odzwierciedlić. No naprawdę było ciężko, wam powiem, to tak jak najlepiej oddać. No ale najważniejsze, że jest telewizor. Ja wykorzystałem ten z The Office z tym kwadracikiem, tym DVD, co tak lata. Nie wiem, czy go widać, bo to jest w samym rogu, jest strasznie ciemno. W ogóle sama baza jest ciemna. No nie wiem, mam nadzieję, że widać ten kwadracik. Zobaczymy, jak wyjdzie w praniu. Obok mamy ten panel, co tam, nie wiem, tam pingwiny ruszały i na przykład pałka bambusowa wyskakiwała. Nad nim mamy tutaj zegar. No tutaj te drzwi największe, ja wiem, może powinny być minimalnie mniejsze w skali tutaj do tych pingwinów. No ale niestety wam powiem, no ciężko je w ogóle oddać w mniejszej skali. No tutaj i tak strasznie zależało mi chyba najbardziej na tym okienku, żeby było. No ale no drzwi uważam, że przypominają to, co przypominają, więc no... Więc mam nadzieję, że to jeszcze tak się nie gryzie w skali z pingwinami. Jeżeli chodzi dalej, mamy tutaj cztery, wiadomo, łóżeczka w takie koszarowe. No tutaj wielkościowo już są dobre i nawet zadbałem o takie szczegóły, aby pingwiny mogły tutaj się położyć, spać. No i jest idealnie tego miejsca. Więc, a dobra, zostawmy już go tak. Więc akurat jest tutaj naprawdę dobrze pod tym względem miejsca. No i u góry jeszcze mamy taki detal jak pannę Perki. Panna Perki to była dziewczyna Rico, jeżeli ktoś nie wie, ale po prostu no tutaj właśnie chciałem koniecznie dać tą mini laleczkę. Tylko najgorszy problem w tym, że po prostu, no ja, tak dla mnie najlepiej by pasowała ta laleczka z Lego Friends, ale no po prostu ona jest strasznie skalowo za duża. No i przy pingwinie naprawdę by to głupio wyglądało, uwierzcie mi. One i tak są już większe od normalnych minifigurek, więc co dopiero przy pingwinie. Więc po prostu z tego pomysłu zrezygnowałem, dałem statuetkę, bo ona jest chyba najbliższa temu, co pasuje. Co prawda panna Perki była wyższa od Rico, ale no bez przesady, nie aż tak. Więc no na razie dałem coś takiego, jeżeli wpadniecie na lepszy pomysł, to koniecznie piszcie. Jeszcze chciałem dać szeregowemu jednorożca i nawet mam takiego białego kucyka z kalendarza adwentowego, ale ten kucyk jest naprawdę o wiele, o wiele za duży, uwierzcie mi. Więc no też szeregowy nie ma tego kucyka, tutaj nawet nie dałem jakiegoś zamiennika, bo na nic po prostu nie wpadłem. No pingwin to już jest jedno z najmniejszych zwierzątek w Lego i tutaj jedyne co pasuje jeszcze skalą, w sensie co jest w ogóle mniejsze od pingwina, to chyba tylko te małe ptaszki, więc no to takie gołąbki uważane w Lego często, więc no tutaj no ciężko bazować skalą, no ale mam nadzieję, że jakoś z tego wybrnąłem. Dalej, mamy tutaj drabinkę, po której pingwiny wiadomo wchodziły, schodziły. Nie robiłem jakby co góry, bo góra tam jak się przyjrzeć jest naprawdę bardzo skomplikowana, ma naprawdę mnóstwo rur i dziwny taki kształt. No i uważałem, że ta makieta i tak jest ciemna, jak jeszcze bym tutaj zbudował dach, to już w ogóle by było tak ciemno, więc z tego zrezygnowałem. No i tutaj naprawdę, a poza tym to tak naprawdę sam tylko byłaby taka płaska, szara góra, no i tylko z włazem, więc no uważam, że nic aż tak ciekawego, a wolę po prostu, żeby to była przestrzeń, no i trochę zaoszczędzić, nie oszukujemy się, klocków. Dalej, mamy tutaj ten obraz z rybką. Naprawdę się tutaj napociłem, namęczyłem, żeby w ogóle go dobrze oddać, ale mam nadzieję, że przypomina to, co przypomina. Dalej, zbudowałem rurę. Szczerze powiedziawszy, jak oglądałem serial, w życiu bym nie powiedział, że tam była rura. W ogóle zapomniałem o tym fakcie. No ale wiadomo, że przed zbudowaniem makiety sobie tam porobiłem jakieś tam screeny z odcinków, tutaj jakieś coś, żeby mieć jakąś podkładkę, żeby wiadomo na coś się patrzeć. No i tam naprawdę się przyjrzałem, była ta rura faktycznie w którymś odcinku, więc no dałem ją, czemu nie, wygląda według mnie rzeczy realniej. Poza tym była w kilku odcinkach, może nie wszystkich, ale w kilku, więc już mówię, a dam ją, żeby wyglądała ta baza ciekawie, a nie jak tylko taki szary, zwykły kloc. Jakby co, nie patrzcie się na te ściany, nie będę pokazywał w ogóle nawet wam tych ścianek za, bo tam jest po prostu trochę kolorowa breja, żeby po prostu zaoszczędzić na szarym kolorze. No bo szary kolor jest drogi, no i ja wam powiem, że wykorzystałem tutaj praktycznie wszystkie szare elementy, jakie miałem. A tak naprawdę zrobiłem chyba pół roku temu takie jedno porządne, duże zamówienie szarych elementów. No i mówię, to musi wystarczyć. No i wystarczyło naprawdę na styk, uwierzcie mi. Więc na razie jestem praktycznie ze wszystkich tutaj takich blików w ciemno-szarym kolorze wypstrykany. No ale uważam, że naprawdę było warto. Mamy tutaj takie różnej wielkości skałki. No i tutaj mógłbym zrobić niby peryskop, ale bym potrzebował dachu, więc skoro zrezygnowałem z dachu, to i nie ma peryskopu. No niestety. No i w sumie tak się prezentuje baza pingwinów. Napiszcie śmiało, co o niej myślicie, czy chcecie jeszcze zobaczyć więcej z niej odcinków.
Czy to dobry pomysł na nową serię? No i ja wam jeszcze raz dziękuję za te 500 subskrypcji i dziękuję, że tu jesteście. Cześć!